Cześć wszystkim! Dzisiaj mały unboxing. Nie jest to reklama, z góry uprzedzam. Natomiast bardzo mi się podobają prezenty, które dostałam. I chciałam się pochwalić, żebyście też mogli zobaczyć, co jest w środku. Prezenty gwiazdkowe. Nie mogę się już doczekać kolorowania ich. W każdej paczce była też zakładka. O, miły jest to zawsze dodatek. I tak, dostałam dwie kolorowanki Misfits. Bardzo byłam ich ciekawa. I taki mały, szybki przegląd stron w środku. Trochę takie w klimacie tajemniczości, smutku może, melancholii, zamyślenia, rozmarzenia. Bardzo ciekawe. Och, z jednorożcami i innymi takimi. Druga na okładce z dziewczyną w czapeczce z gazety takiej malarskiej. Przypomniałam sobie, jak robiliśmy takie czapeczki, będąc dziećmi. Jak z tatą malowaliśmy pokój.
W tym samym klimacie utrzymana kolorowanka. Poprzednia to była kolorowanka Misfits numer 4, a ta jest Misfits numer 1. To są kolorowanki dla dorosłych, ale moje dziecię już zapowiedziało, że też by chciało spróbować sił w kolorowaniu. Więc zaciekawił dziecko klimat. Zupełnie inne kolorowanki. Bardzo mi się podobają. Super są. I ostatnia o wróżkach i marzeniach. Zaprojektowana przez Christine Caron. Również jest to kolorowanka dla dorosłych. Aczkolwiek uważam, że spokojnie dzieci też dadzą radę, które lubią kolorować, które czują klimat. Bardzo mi się podoba cieniowanie i kreska tych obrazków. O, no piękne, niektóre są po prostu przecudne. Ta dziewczyna w okularach mi się bardzo podoba. Super. Będę się dzielić z Wami efektami pokolorowanych stron. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.